Dzisiaj pokażemy Wam krótkie wywiady z mieszkańcami Sopotu na temat projektów dofinansowanych ze strony Unii Europejskiej. Zapraszamy do oglądania. Czy wie Pani, że ta droga została odnowiona dzięki funduszom europejskim?
Tak, wiem.
E, dobrze, czy kojarzy Pani jeszcze jakieś inne miejsca w Sopocie, które zostały odnowione dzięki funduszom europejskim?
No wiem, że to w parku te alejki, które prowadzą tak samo. No nie, nie wiem więcej.
No rozumiem. Wiadomo, że ta droga pochłonęła bardzo dużą ilość pieniędzy. Czy uważa Pani, że to było konieczne dla Sopotu?
No może niekonieczne, ale bardzo ładnie wygląda i jest odnowiony i te składki są utrzymane. Bo to się wszystko sypało.
No tak.
Także w pewnym sensie koniecznie.
E, czy uważa Pani, że jakieś jeszcze miejsca w Sopocie są e, jakby potrzebne do odnowienia? Dzięki funduszom europejskim.
Na pewno są, ale w tej chwili nie, nie, nie.
Czy, e, czy Pani na przykład wie, że ta droga została odnowiona dzięki funduszom europejskim?
No oczywiście, bo codziennie tędy chodziłam. W momencie była zamknięta, no i pojawiło się.
Był duży napis, tablica informacyjna, na to zwracamy uwagę.
Tak, jest.
Czy potrafi Pani wymienić inne miejsca, które zostały odnowione dzięki funduszom europejskim na terenie Sopotu albo bądź Trójmiasta?
Fundusze europejskie to we Wrzeszczu skrzyżowanie Słowackiego.
Tak.
No, cała ta trasa tramwajowa jest, jest finansowana.
Tak. Wam chodzi o Sopot głównie pewnie.
Tak, a kojarzy Pani coś takiego jak Marina w Sopocie?
No również, tak.
Ta droga pochłonęła na pewno kolosalną ilość pieniędzy. I czy uważa Pani na przykład, że ta droga została odnowiona słusznie? Czy nie pochłonęła za bardzo dużej ilości pieniędzy tego, co zostało stworzone?
Słusznie.
Ale pytanie, jakie to są duże pieniądze?
Tego my nie wiemy.
Cała droga kosztowała siedemset tysięcy złotych, z czego trzydzieści cztery procent dołożyła Unia Europejska.
Tego my nie wiemy. No. Nie wiem, czy to są pieniądze duże jak za taką drogę, natomiast jeżeli rzeczywiście mm, współfinansowane jest to w tej wielkości przez Unię trzydzieści cztery procent, no to są to, tak, to, to są te pieniądze, o które...
To opłacało się. A tędy jednak dużo ludzi przechodzi i do pracy, i do szkoły.
A droga była fatalna, fatalna i niebezpieczna ta w godzinach, w godzinach popołudniowych, jesiennych rzeczywiście była ciemna i niewygodna bardzo.
Niebezpieczna była, szczególnie w zimę, jesienią. Tak.
Uważa Pani, czy jeszcze jakieś miejsca w Sopocie jak byłyby tak dobrze, żeby gdyby były zreperowane przez Unię Europejską albo odnowione?
Aż tak daleko nie hamuje.
No, no dworzec.
Takie trochę pytanie wymagające głębszego przygotowania,
Właśnie. Zastanowienia.
No, tak. Co, co w Sopocie jeszcze?
przygotowania, tak. Drogą, którą się często uczęszcza, no to się widzi, prawda? A jak dalej się nie chodzi specjalnie, chodzi do pracy i z powrotem, to, to trudniej odpowiedzieć na takie.
Można to wejść?
Czy wie pani, czy jakieś inne miejsca w Sopocie zostały odnowione dzięki funduszom europejskim?
Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
A kojarzy pani coś takiego jak Marina w Sopocie albo...
A tak, a faktycznie Marina, Fundusz Europejski.
Otóż ta droga też została dofinansowana dzięki funduszom europejskim. E, Koszt ro rozbudowy tej drogi, bo ona kiedyś była w bardzo fatalnym stanie, kosztował siedemset tysięcy złotych. Nie wiem, czy pani sobie wyobraża mniej więcej, jak to wygląda. I czy,
Chodzę tędy często, wiem jak było, wiem jak jest teraz.
I czy uważa pani, że odnowienie tej drogi m, powinno pochłonąć taką dużą ilość pieniędzy i czy było to potrzebne dla mieszkańców Sopotu?
Odnowienie drogi było potrzebne, na temat kosztów y, nie potrafię się wypowiedzieć, czy można było to zrobić tak.
Zna pani jakieś miejsca w Sopocie, które by które potrzeba było odnowić dzięki funduszom europejskim albo dzięki Sopotowi?
To znaczy niektóre boczne ulice jednak bym y, zmieniła nawierzchnię.
Tylko to? Czy jeszcze ma pani jakieś?
A to bym musiała się pomyśleć, co to w mojej okolicy.
Co jest najbliższe pani otoczenia?
Co jest najbliższego w moim otoczeniu? Ech, zaskoczona jestem. To znaczy tak, niektóre alejki, to znaczy droga rowerowa sopocka jest gorsza od drogi rowerowej tam na Przymorzu, bo jest kostki, jak się jedzie to pap, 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 a tam jest ten tartan czerwony.
Rozumiem. Tak.
Na przykład drogę rowerową bym jednak trochę doszlifowała.
Są jeszcze jakieś potrzebne inwestycje w Sopocie?
No są, oczywiście, że tak, szczególnie na obrzeżach jakieś, powiedzmy, mm, remonty ulic konieczne są, re, konieczne, chodniki, y, ulice, y, na takich mniejszych osiedlach powiedzmy, nie?
No rozumiem. A...
Takie i, i również tu, niekoniecznie na obrzeżach, ale również, również i, i tu w centrum, nie samym centrum, no ale tu.
No rozumiem, a bo ta inwestycja pochłonęła dosyć dużo pieniędzy. Czy uważa pani, że to było konieczne?
To było konieczne, dlatego że to była bardzo zniszczona ta droga, nikt o nią nie dbał i było bardzo dużo starszych ludzi tędy chodzi, więc było to naprawdę bardzo konieczne.
Czy wie pani, że ta droga została odnowiona dzięki funduszom europejskim?
Unii Europejskiej, tak?
Tak.
Nie wiem, nie wiedziałam. Myślałam, że Urząd Miasta to robił, ale przy pomocy Unii Europejskiej.
To znaczy to było współfinansowane.
A tak.
Tak. Przepraszam. Ta droga pochłonęła siedemset tysięcy złotych. trzydzieści pięć procent dofinansowała Unia Europejska. Czy uważa pani, że taki wydatek był no, istotny dla Sopotu? Czy ta droga po prostu powinna powstać i zosta- powinna zostać odnowiona?
Powinna powstać, tylko uważam, że trochę za droga.
Że trochę za droga. Dobrze. E, czy kojarzy pani w Sopocie jakieś inne miejsca, w które Unia Europejska wsadziła jeszcze pieniądze?
No na pewno tam z przodu przy mola, przy molo, na pewno, na pewno tam, czy tam Sheraton, nie wiem, ale tam na pewno całość tam kompleksowo bardzo dużo włożyła.
Marina? Tak.
Tylko szkoda mi tej, że nie ma tej fontanny.
Jeszcze nie ma fontanny.
No nie ma fontanny i tych kwiatów, które były wszystkie piękne, a teraz takie grobowe, tylko te y, tuje, które mnie nie, nie satysfakcjonują, bo jestem przyzwyczajona do Sopot miasto kwiatów.
No może z czasem się coś pojawi, trzeba trzymać kciuki.
Zna Pani jakieś miejsca na terenie Sopotu, które powinny zostać jeszcze odnowione?
Oj, dużo.
Dużo.
Przede wszystkim takie boczne, małe uliczki, które są zupełnie zapomniane, wie pan. Y, No, na przykład ja mieszkam w stuletniej kamienicy, która wymaga na pewno renowacji. To jest muzeum oglądałam, jest to jedna pierwsza z kamienic w Sopocie, która powinna naprawdę być, a mieszkają tam mieszkańcy, którzy nie mają y, pieniędzy na to. I to się wali.
No dobrze. No rozumiem. Trzeba trzymać kciuki jedynie.
No tylko, no właśnie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że ten reportaż do czegoś się przysłuży.
Możliwe. To jest sześćdziesiąt, Armii Krajowej sześćdziesiąt jeden.
No. No dobrze.
<laughs> Ładna wieżyczka, bardzo ładna ta kamienica, ale nie ma na to pieniędzy po prostu.
No dobrze. To tyle z naszej strony. Dziękujemy Pani bardzo uprzejmie.
Tylko tyle?
I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, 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 uh-huh. I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, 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 uh-huh. I'm on my way.